10, 5, 4, 3, 2, 1, start, 300. 3 lewy, ciąć, 80, 3 lewy zacisk, 3 lewy zacisk, też podbijaj kamyki, przechodzi w 7 prawy, za szczytem 10, 4 lewy schamuj, do 3 minus prawy megasyf, 120, od szczytu 6 prawy, do 3 plus lewy, podbija, 80, 3 plus prawy, 80, 6 prawy, 150 prostój, i dalej podbija, 3 plus lewy na drzewie, przechodzi w 5 prawy, przechodzi w 3 prawy, nie wypuść, lekki szczycik, 120, 6 lewy przytnij, 10, 2 prawy, opór na słupie z drogi, prawy.
Tak.
Przechodzi w 6 prawy, wyjście szczytem, do 4 lewy ciąć, przechodzi w 7 prawy, 100. Za szczytem 120 prostój i przytnij 4 minus lewy, wypuść do 1 lewy do tyłu. 1 lewy do tyłu, 50, 7 lewy, do 6 prawy, do 3 plus lewy gnój. <clears throat> 80, 2 prawy nie ciąć, 60, 2 lewy przytnij wyjście. Przechodzi w 6 prawy, przechodzi w 6 prawy przy drzewie, 120, <clears throat> 6 prawy przy słupie, 83 minus lewy, z uwagą, 3 minus lewy, przechodzi w 6 prawy, przechodzi w 4 minus prawy, 52 minus lewy z drogi, ciąć syf, 80, za szczytem 20, 3 lewy, 3 lewy, 70, 3 minus minus prawy z drogi ciąć, dużą wagą. Przechodzi w 5 lewy dłuższy, przyciąć wyjście, 44 lewy przytnij wyjście szczytem, przechodzi w 6 prawy, 80 prostój, 3 plus lewy na mostek z uwagą, 120, widzę syf, 4 lewy ciąć, wyjście, 4 lewy ciąć, wyjście i piano przechodzi w 3 minus prawy syf, to ten negat. 3 minus prawy mega syf to ten. Przechodzi w 6 prawy, wyjście szczytem, 50, za szczytem 33 lewy mega syf, ciąć z dużą uwagą. 200 prostój. 7 lewy przytnij, w 3 prawy przy drzewie, ciąć, szybki. Od szczytu 5 lewy, przechodzi w 6 lewy, 33 prawy ciąć syf dłuższy, z uwagą, 3 prawy ciąć syf dłuższy, do 4 lewy ciąć syf dłuższy, przechodzi w 4 prawy ciągły, zacisk 33 minus lewy gaz, 3 minus lewy, 33 minus lewy, 40, 3 plus lewy na główną, przechodzi w 5 prawy mocno ciąć, do 3 lewy przy murku, 3 prawy z drogi, 3 prawy z drogi za budynek, 80, 6 prawy, 80 po kuli, 10 najeźdź, 2 minus prawy z dużą uwagą, o 90, późny 3 lewy, 60, 6 prawy, zacisk do 4 minus, ciąć przy drzewie z uwagą, 80, 3 minus minus prawy ciąć, przechodzi w 4 minus lewy przytnij, przechodzi w 4 plus prawy, 80 i partia piano przy słupie przytnij 6 prawy, w 4 lewy syf przytnij schamuj, do 3 plus prawy głęboko ciąć, do 4 minus lewy ciągły, schamuj 32 minus prawy do tyłu. Przechodzi w 3 prawy, przytnij wyjście, do 3 plus lewy otwiera, 3 plus lewy otwiera, przechodzi w 5 lewy, 90, 2 minus lewy z drogi, przytnij za niebieskie, 100, 3 plus prawy zacisk, zacisk, przechodzi w 4 plus lewy przytnij, do 6 prawy, 4, 70 i 3 plus lewy przytnij, przechodzi w 4 minus lewy z uwagą, piano, 60, 3 lewy ciąć gnój, 60, 5 lewy do 3 prawy przytnij, przechodzi w 5 lewy przytnij, przechodzi w 4 plus lewy przytnij, do 5 minus prawy, w 4 lewy przytnij, 5 minus prawy, w 4 lewy przytnij 70 i 2 plus lewy z drogi ciąć na mostek. 2 plus lewy z drogi ciąć na mostek. 40, 2 lewy mocno ciąć, przechodzi 6 przytnij, 6 prawy, lewy przytnij. Przechodzi w 5 lewy, przechodzi w 6 lewy ciąć, w 6 prawy ciąć, 80, 5 prawy dłuższy zacisk, przytnij wyjście do 3 lewy zacisk. 3 lewy zacisk, przechodzi w 5 prawy, przechodzi w 3 minus minus prawy przy drzewie piano, w 3 plus lewy ciąć, przechodzi w 6 prawy lewy, 20, 4 lewy, do 4 minus minus prawy ciąć. Przechodzi w 5 prawy dłuższy ciąć, 60, 2 minus lewy z drogi środkiem, z uwagą, 2 minus lewy z drogi środkiem, do 3 minus prawy z drogi przytnij, przechodzi w 5 prawy ciągły zacisk do 3 plus przytnij, do 3 minus lewy nie ciąć piano, zacisk do 3 plus, przechodzi w 3 minus lewy, nie ciąć piano, przechodzi w 4 minus minus prawy przytnij, do 3 plus lewy, ciąć wyjście, przechodzi w 5 prawy, przechodzi w 5 prawy, do 4 minus lewy ciąć, przechodzi w 6 prawy, przechodzi w 6 lewy zacisk i 6 lewy zacisk do 5 minus prawy, przechodzi w 6 prawy wyjście szczytem 30 i nie widać 2 lewy z drogi za AOwy, 2 lewy z drogi za AOwy, za szczytem 20, 3 minus prawy piano syf, syf, 3 minus prawy z drogi 3 minus prawy piano syf do 3 lewy, przechodzi w 5 prawy dłuższy przy krzaku zacisk do 4 minus przytnij. Zacisk do 4 minus przytnij, przechodzi w 6 lewy, przechodzi w 6 lewy prawy, 30 od drzewa 3 lewy zacisk. Od drzewa 3 lewy zacisk, 20 najedź 1 prawy na mostek. 1 prawy późno, przechodzi w 3 plus lewy, partia z mchem, do 2 prawy przytnij. 2 prawy przytnij, 30, 2 lewy nie ciąć. Przechodzi od drzewa 2 minus prawy zacisk piano. 2 minus prawy zacisk piano, dłuższy, taki podwójny. Przechodzi 5 prawy przytnij, przechodzi 4 lewy przytnij, do 6 prawy przytnij i syf, schamuj 6 lewy, 10, 2 plus 2 minus prawy z drogi. 2 minus prawy z drogi syf. Przechodzi w 2 plus lewy, 2 plus lewy, przechodzi w 3 minus prawy zacisk. Uważaj, w 5 lewy, piano, piano, 5 lewy, 90 i 2 minus lewy dłuższy zacisk to ten syf z dużą uwagą. Zacisk dłuższy, 70 i 6 prawy, 10, 2 lewy na główną. Przechodzi w 5 prawy, 5 prawy, 100.
4 minus lewy ciąć, 100, syf. Przytnij 5 prawy, do 6 lewy, 10, 3 prawy zacisk. 3 prawy zacisk, przechodzi w 4 lewy ciąć, przechodzi w 6 prawy, przechodzi w 6 lewy, do 3 plus prawy i 3 plus prawy, może syf i może głęboko ciąć, w 6 lewy, 100 prostój i 3 prawy z uwagą, niesprawdzony. Jeszcze 100 prostój i na końcu 2 lewy syf widać z lotną. Jest 9,53.